Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Mamy dzisiaj wtorek i uwaga, jest godzina szósta czternaście, także właśnie e, będę jechać do pracy. E, słuchajcie, dzisiaj tak wcześnie <laughs> zaczynam tego vloga, dlatego że zaraz po pracy będę jechała do Agaty. A co za tym idzie? Za tym idą dwa nowe tatuaże, małe co prawda, ale dwa jednak. I powiem wam, zastanawiam się cały czas, w którym miejscu je zrobić, czy zrobić je koło siebie, czy nie koło siebie. Znaczy one ogólnie muszą być blisko siebie, może tak. Ale nie umiem się zdecydować na miejsce. Mam nadzieję, że, że Agata mi ogólnie pomoże, coś, wiecie, dopasować, coś doradzi. No i tak, także taki dzisiaj e, będzie dzień. Nie wiem, co ten dzień dzisiaj przyniesie, ale to w ostatnim vlogu wam mówiłam, że nigdy tego nie wiem, nie wiadomo co będzie, co się nagra. E, I tak, i właśnie chciałam się z wami chociaż tak jakby przewitać, rozpocząć ten dzień, mimo że jest taka wczesna godzinka. E, no ciekawe, co to dzisiaj będzie. Powiem wam, że dużo mam też spraw pracy do ogarnięcia. E, sama jestem sobie tego wi- temu winna, bo że tak powiem, wczoraj sobie nagoniłam tyle pracy na dzisiaj, także mam nadzieję, że się wyrobię e, przed wyjściem. No i potem pędzę właśnie do Gliwic, do, do Agaty, do salonu e, tatuażu. Jeżeli macie ochotę, to wam podlinkuję e, na dole jakby stronę internetową, czy tam e, Instagram od Agaty, będziecie mogli sobie e, zobaczyć jej pracę. Przepięknie robi tatuaże i w takim, wiecie, swoim stylu, e, który mi bardzo pasuje i zawsze tak mam, że jak do niej jadę, to cokolwiek ona by nie wymyśliła i jakkolwiek ona by tego nie zrobiła, zawsze mi się podoba. Mam po prostu stuprocentowe zaufanie. Kiedyś tak miałam, że musiałam mieć, wiecie, projekt dużo wcześniej, żeby sobie go zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej. A teraz nie, w ogóle właśnie e, ten, ten wzór, który sobie chcę zrobić, bo będzie napis i wzór. E, I też, wiecie, tak ogólnie no chciałabym zobaczyć wcześniej, jak to będzie wyglądało. Wysłałam Agacie mniej więcej, co bym chciała i jak bym chciała, żeby to wyglądało. Tak oczywiście mówię mniej więcej. Natomiast ona nigdy jakby nie robi tatuażu jeden do jeden z tego, co mm, pokazuje, bo jakby nie było, no sama może zrobić wzór, a nie kraść, że tak powiem, e, czyjś po prostu autorski projekt. No i wysłała mi zdjęcie, e, takie wiecie, jakby na żywo tego, co bym chciała. E, no i tylko powiedziała mi, które mi najbardziej pasuje i wiem, że to i tak będzie ekstra wyglądało i będzie sztos. <laughs> Dobra, kochani, tyle w roli wstępu. Jadę do pracy, odezwę się do was e, albo w drodze do, do, albo w drodze do studia e, tatuażu, albo już po. Zobaczymy, jak będzie, wiecie, to tak trudno, e, trudno przewidzieć. Także miłego dnia wam życzę i zapraszam na dzisiejszy film.
Hej, ja już idę, jestem taka podekscytowana, słuchajcie. Cieszę się bardzo, bo ten tatuaż będzie dla mnie dużo oznaczał, jak każdy, ale to jest taki dla mnie symbol, zresztą e, odezwę się do Was też po, oczywiście Wam pokażę wszystko i poopowiadam. E, I to jest dosyć taki spontaniczny, powiem Wam, pomysł, żeby uwiecznić to e, tak symbolicznie właśnie, tak jak mówię, tatuażem. I tak, słuchajcie, jest mega upał, jestem już w Gliwicach, kilkaset metrów od studia Agaty. Masakra jest. Także mam nadzieję, że zaraz jakąś kawkę sobie wypijemy, dopracujemy e, wzór i działamy, słuchajcie. Udało mi się też odebrać paczkę z Sinsaya. Zdążyłam jeszcze w pracy, zdążył mnie kurier zastać, więc też będę Wam nagrywać e, może dzisiaj, może jutro jakieś mierzymy e, Sinsaya. Także tak, kochani, dobra, rozłączam się, bo już jestem praktycznie po. I do zobaczenia dla Was za chwilę.
But the look on your face isn't going away. Now I'm starting to think, baby, we used to be good. Used to love me like you should. Used to think we'd make it right up to the finish line. Now I'm running out of time. Used to be good. Used to be, used to be, used to be good. Yeah, we used to be.
Hej kochani, ja właśnie wróciłam do domu, przebrałam się w jakieś podomowe y, rzeczy i leję sobie wodę do wanny, bo marzę po prostu o kąpieli. Słuchajcie, jest taki upał dzisiaj, jestem ugotowana wręcz, taka aż uduszona bym powiedziała, bo mimo tego, że nie jest, wiecie, jakieś tam czterdzieści stopni, y, tylko jakby cały dzień było około trzydziestu jeden, ale jest jakaś taka, wiecie, yy, jest takie ciężkie powietrze i taka jest duchota, nawet w pracy mówiliśmy z dziewczynami, że z klimą jest yy, za zimno, bez klimy jest po prostu jakoś tak duszno, nie da się w ogóle oddychać, no pogoda po prostu masakra, także marzy mi się po prostu kąpiel. No ale z uwagi na tatuaże też nie mogę się za bardzo moczyć, więc będę chyba jakoś leżeć z tą ręką do góry. Ale właśnie przechodząc do meritum dzisiejszego filmu, czyli moich nowych dwóch tatuaży. Też na pewno na przebitkach już widzieliście, co tam się tworzy. Więc jak wiecie, są dwa tatuaże. Początkowo miało być tak, że jakby jeden jest pod drugim, czyli napis jest zaraz obok wzoru, ale stwierdziłyśmy z Agatą, mnie też już tak wcześniej myślałam, że chyba jeden obok drugiego to będzie tak za dużo w jednym miejscu i dlatego się zdecydowałam, muszę wstać, żeby wam <laughs> pokazać, na napis. Napis jest tutaj w, na przedramieniu. Napis Sky is the limit. Zaraz wam wszystko powiem dlaczego.
No i aparacik, słuchajcie, tu chyba nie muszę mówić dlaczego, bo to jakby symbolizuje moją, jakby nie było i można nazwać to dosłownie przygodę z YouTube'em, która już trwa od, no w sumie już od ponad roku i nawet na horyzoncie nie pojawiła się ani razu myśl, aby zaprzestać e, nagrywania. To jest coś, co mnie bardzo uszczęśliwia i powiem Wam też, że nie ukrywam, często miałam taki słomiany zapał do niektórych rzeczy, że bardzo, bardzo coś chciałam robić, coś zaczynałam, a po jakimś czasie albo coś mi się znudziło, albo jakby, wiecie, nie czułam takiego flow i takiego, nie umiałam się też napędzić na tyle do działania, żeby trwać w tym, co tam postanowiłam sobie robić. A tu w ogóle nie ma czegoś takiego, ja się nawet nie zastanawiam, czy mi się chce, czy mi się nie chce, po prostu wiecie, włączam e, kamerę, czy tam aparat i, i sobie nagrywam. E, I tak sobie właśnie ostatnio myślałam, że to już trwa ponad rok, a ja czuję się, jakby to trwało, nie wiem, miesiąc, może dwa, wiecie, że po prostu cały czas jakby czuję potrzebę i taki, tak napędza mnie po prostu to wszystko, e, sama siebie napędzam e, do działania, absolutnie nic mi się nie nudzi i, i po prostu to jest takie, wiecie, jedyne, czego na przykład mogłabym na dzień dzisiejszy powiedzieć, czego żałuję, to tego, że właśnie nie zaczęłam e, nagrywać wcześniej, dużo wcześniej. I powiem Wam, że dla mnie w ogóle mm, założenie kanału to jest dla mnie taki, dla mnie osobiście, dla mojej osoby, mojego charakteru, podejścia do samej siebie, taka przemiana, gdzie wiecie, ja, ja zawsze stwarzałam chyba wrażenie osoby dość pewnej siebie, ale nigdy taką osobą nie byłam, tak? Ehm, Często jakby nie wierzyłam w swoje siły, w swoje możliwości. No i właśnie tak jak mówię, często było tak, że do pewnych kwestii był słomiany zapał. A YouTube dużo zmienił. Całkiem mam inne podejście do swojej osoby. Czuję się dużo pewniej, pewniejsza siebie, ale wiecie, nie taka y, pewna siebie, tylko pewniejsza, nie wiem, swojej osoby, swojego charakteru, swoich decyzji. E, I powiem Wam, że przewrotnie wyzbyłam się pewnych kompleksów, swojego wyglądu. E, nie wiem, może za, dla Was to zabrzmi dziwnie, ale tak, tak jest i, i myślę, że mm, wiele osób, które zaczyna robić coś takiego, y, powoduje to, że właśnie są pewniejsze e, siebie. Dlaczego właśnie sky is the limit? Słuchajcie, to dlatego, że dla mnie nie, nie da się przetłumaczyć tego e, jakby cytatu tak naprawdę jeden do jeden do, na język polski, nie, nie ma takiego odpowiednika. Jakbyśmy przetłumaczyły to tak, wiecie, dosłownie to jest e, niebo jest e, limitem, tak naprawdę. Tak w ogóle to nie jest. Natomiast chodzi tu o to, że po prostu właśnie nie ma granic, tak? Nie ma granic naszych e, marzeń, że po prostu sięgaj e, po co tylko chcesz, bo tak naprawdę ty sam sobie ustalasz swoje granice.
I często tak jest właśnie, że do pewnych rzeczy się zniechęcamy, do pewnych rzeczy mm, nie dążymy, bo nie jesteśmy na tyle pewni siebie, żeby, wiecie, iść cały czas za tym, żeby spełniać te marzenia, żeby uwierzyć w siebie, że damy radę, że możemy sięgnąć, możemy mierzyć wyżej, tak? I dlatego właśnie ten, ten tatuaż, który jest właśnie mocno ten powiązany właśnie z założeniem mojego kanału na YouTubie i bardzo, bardzo chciałam uwiecznić właśnie tą całą przygodę z YouTube'em w formie tatuażu. Bardzo jestem zadowolona z tych wzorów, bardzo są ładnie wykonane. Trochę bałam się napisu, bo powiem Wam, miałam kiedyś napis na nadgarstku i tak jak widzicie, mam tutaj zrobiony cover przez Agatę, w tym miejscu, gdzie jest jaskółka, kiedyś był mały napis, który totalnie się rozlał, e, totalnie w ogóle był beznadziejny. Nie robiłam go oczywiście u Agaty, robiłam kogoś innego, to właśnie był taki jedyny skok w bok, em, kiedy pojechałam do jednego studia tatuażu. Ogólnie chłopak, który robił mi ten tatuaż, robi przepiękne tatuaże, um, ale nie takie małe, nie napisy. Agata właśnie, ona ma to do siebie, że ona potrafi robić małe wzory, takie dokładne, szczegółowe. To po prostu wygląda jak odzwierciedlenie jeden do jeden z jakimś małym zdjęciem, tak właśnie ten aparacik, tak, każdy szczegół, wszystko jest dopracowane. A ten tatuażysta, którego byłam właśnie zrobić napis, chyba nie do końca czuł się dobrze w takich małych tatuażach. I wiecie, szkoda, że też nie powiedział, że słuchaj, wiesz, ja wiem, że jestem dobry w tym i w tym, nie jestem dobry w tatuażach, w napisach, jeżeli chodzi o tatuaże, więc nie wiem, zapisz się do kogoś innego. W tym studiu było kilku e, tatuażystów, więc spokojnie ktoś inny mógł zrobić, albo po prostu nie podejmuje się czegoś, jeżeli wiemy, że nie jestem w stanie mm, dobrze tego zrobić, tak? On mnie tam niby ostrzegał, że napis się rozlewa i tak dalej, ale osobiście znam dwie osoby, to są dwie moje znajome, które mają napis na nadgarstku, czy gdzieś w jakimś takim miejscu, które też jakby, na przykład tutaj wiecie, wzdłuż um, jakby stanika, tak? Czyli gdzieś tutaj często <laughs> nam się coś, coś, no biustonosz nam się tutaj w tym miejscu jednak dotyka skóry, obciera się, więc w żaden sposób jakby on się nie starł, nic się z nim nie stało. Ten na nadgarstku od mojej koleżanki, który ma już chyba, nie wiem, z piętnaście lat, wygląda praktycznie cały czas jak świeżo zrobiony, więc da się, więc wiecie, to nie jest tak, że tak z każdym napisem jest. Ale wiecie, w związku z jakimiś nieudanymi <laughs> i złymi doświadczeniami trochę się bałam, a wykonane jest przepięknie. Jestem naprawdę... nie mogę się napatrzeć na ten mój napis. Bardzo mi się podoba, podoba mi się czcionka, po prostu wszystko mi się e, podoba i jestem mega, mega e, zadowolona. Oczywiście podlinkuję Wam e, pod filmem e, Instagram Agaty, możecie sobie wejść na jej Instagram. E, Wiecie, nie ma tam jakoś może dużo, Agata też jakby, ona też nie jest taką osobą, która mocno ciśnie, wiecie, w te social media i tak dalej, chociaż obiecała poprawę, ale jest po prostu, powiem Wam tak, jest zajebistą artystką, to jest właśnie artysta. To jest osoba, która, wiecie, jest skupiona, robi, maluje obraz na ciele, tak bym to po prostu ujęła. W zależności oczywiście, jaki chcemy wzór, ale jakby nie było, jest to nasze ciało, nasza skóra jest po prostu dla niej płótnem.
Przepięknie, po prostu przepięknie, jestem zadowolona. Dla mnie w jej tatuażach widać tą kobiecą rękę i mi to bardzo pasuje. Michał ma cały rękaw, który robił sobie u Agaty i też dopracowany każdy szczegół, a jest to typowy mało męski tatuaż, więc jakby dla mnie to nie chodzi, wiecie, że damska ręka, że nie wiem, jakieś kwiatuszki i tak dalej, tylko chodzi o to, że te szczegóły, że wszystko jest takie dopracowane, dopieszczone. Naprawdę, ja nigdy, nigdy już nie zdradzę i nie, nie pójdę zrobić tatuażu do kogoś innego, e, bo powiem wam, że czasem tak jest, że wiecie, jak z kimś rozmawiacie, z taką właśnie osobą, która musi zobaczyć to, co wy widzicie, tak? I tak właśnie jest z Agatą, że jeżeli ja jej opowiadam, że chciałabym taki i taki tatuaż, ale to bym zmieniła i tak bym zmieniła, wiecie, no bo jakiś wzór trzeba znaleźć, tak? Na, na, na czymś trzeba bazować, tak? Nigdy nie, nie kopiuję ym, wzoru jeden do jeden, tylko wiadomo, że zawsze gdzieś tam dodaję coś od siebie i nie jest to jakaś kopia czyjegoś dzieła. Więc po prostu jak jej powiedziałam, że chcę aparat, mniej więcej wysłałam jej co chcę. Ona i tak w ogóle, wiecie, że tak powiem, nie wzięła pod uwagę mojego tego wzoru, bo ja mówiłam, że chodzi o coś takiego, ale w ogóle nie musimy, że tak powiem, iść w tą stronę, ma być to aparat, więc znalazła, wiecie, żywe, że tak można powiedzieć, zdjęcia różnych aparatów i zapytała się, który mi się podobał i na podstawie po prostu takiego żywego zdjęcia będzie mi e, robiła ten tatuaż. W ogóle też taka akcja była, że kalka nam się nie odbiła, więc ponieważ ten aparat był, wiecie, miał dużo takich szczególików, był dość ciemny na zdjęciu, więc nie odbił się tak pięknie na, na, na kalce, wiecie, na ciele. Więc to też jest dla mnie, że wow, że w ogóle tak naprawdę odbiły się jakieś tam kontury, miała przed sobą zdjęcie, wiecie, i tatuowała z tego zdjęcia i naprawdę super. Jestem, jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, także teraz się zastanawiam, kiedy następny. Mam już w głowie, um, jaki bym chciała tatuaż i to też jest napis. Na nim to już w ogóle się zastanawiałam e, dość długo i to był pierwszy napis, pierwszy cytat, nawet takie motto życiowe bym powiedziała, które bardzo chciałam sobie wytatuować, ale że poszłam w temat tego właśnie aparatu e, i napisu w ogóle, wiecie, jakby zbierając do kupy e, ten temat, tą kwestię, tą część mojego życia, która, tak wam mówiłam, wiele wniosła, wiele zmieniła e, na lepsze, powiem wam, e, mimo tego, że no niestety e, różne takie sytuacje i to, że człowiek podejmuje jakieś decyzje w życiu o własnym rozwoju, czasem zdarza się, że mm, pewne osoby, które wydawało nam się, że są nam bliskie, e, chyba nie do końca jakby to rozumieją, nie wiem, powiem wam, trudno mi powiedzieć, bo e, ja mam w swoim gronie wiele osób, które jakby poza pracą zawodową, taką stricte, ma właśnie też hobby, e, jakby które, mm, wiecie, też w formie jakby jakiegoś Boże, nie chciałabym siebie nazwać artystą, ale chodzi mi o to, że coś tworzą, coś kreują, tak? Nie wiem, są to, nie wiem, mam koleżankę, która maluje przepiękne obrazy, tak? I, i widząc ją gdzieś tam w pracy, na swoim stanowisku e, pracy i, i nagle, wiecie, okazało się, że maluje takie obrazy, pomyślałam, wow, w ogóle, no wow, super, ekstra. I zawsze dopinguję wszystkim, e, nigdy nie mam w sobie takiej, wiecie, jakiejś zazdrości, że ktoś e, coś robi dla siebie, bo mój YouTube to jest coś, co jest tylko dla mnie, tak? Dla nikogo więcej, to jest tylko dla mnie. No i jakby nie było, no, mówiąc wam po prostu wprost, <laughs> jak zawsze, co wam wszystko mówię wprost i, i dosłownie, to po prostu, że tak powiem, ucięły się pewne znajomości, ucięły się pewne kontakty. Z niektórych, że tak powiem, niektórych jest mi szkoda i jest mi żal, natomiast skoro jakby nasze drogi się rozeszły i takim punktem zapalnym było, um, był mój kanał na YouTubie, gdzie ja nigdy, wiecie, jakby nie poruszałam jakichś takich mocno swoich prywatnych problemów i nie wywlekałam tutaj przed wami, że nie wiem, coś tam ktoś na mnie powiedział, o mnie powiedział, albo że coś tam. Nie, nie chcę, nie chcę czegoś takiego robić, nie chcę, żeby ktoś oglądając mój film myślał, że myśl, mówię o nim i nigdy tego nie robię. To są sprawy, mm, które są między mną a pewnymi osobami i nie chciałabym o tym mówić. No ale już jakby nie idąc w tą stronę w tym temacie, bo to nie jest temat dzisiejszego vloga, no po prostu dużo YouTube zmienił, otworzył mi też oczy na pewne znajomości, na pewne sytuacje, na pewnych ludzi e, i, i z tego się bardzo cieszę, bo, bo, bo nic, bo gdyby, wiecie, nie to, to może byłoby tak, że tkwiłabym w jakichś relacjach e, i myślałabym, że jest ta osoba wobec mnie szczera, że się darzymy po prostu jakąś, e, nie wiem, przyjaźnią, że ta relacja jest dosyć taka, wiecie, wieloletnia i, i ugruntowana, a potem się okazuje, że o taką pierdołę, e, właściwie nawet nie wiem dlaczego, o co po prostu ludzie przestają istnieć w naszym życiu. Myślę, że myślę, że większość z nas miało takie historie, że ktoś jest i za chwilę kogoś nie ma i tak naprawdę nawet nie rozumiemy, dlaczego nie ma przestrzeni do rozmowy, nie ma przestrzeni do dyskusji. Tak w życiu bywa, kochani. No więc tak, więc jeszcze jeden tatuaż przede mną, też napis, nie będę wam mówić co, nie będę wam mówić, co to jest za motto, ale to jest właśnie coś, co mając często w różnych ciężkich sytuacjach życiowych i przykrych sytuacjach gdzieś tam, które wychodziły w moim życiu, mając to motto z tyłu głowy, można by tak powiedzieć, że trzymało mnie gdzieś tam w mocy i, i przy życiu i pozwalało gdzieś tam, idąc jakby tym e, mottem, e, idąc do przodu i nie poddając się, może, może w ten sposób. Jak kiedyś się zdecyduję na tatuaż e, właśnie mm, z tym napisem, to wtedy wam wszystko powiem, opowiem. E, e, I na pewno może wtedy też opowiem o jakichś takich innych sytuacjach z mojego życia, których jeszcze nie wiecie.
No, może tak i tyle. <laughs> Dobra, kochani, dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy, czy macie tatuaże, czy też tak mieliście, że zrobiliście jeden i tak było, nie, tylko ten jeden, już jeden inny, a potem tak to wciąga. No tak jest. Nie marzy mi się, wiecie, już jakiś, nie wiem, rękaw albo jakiś duży tatuaż, ale na pewno to nie są ostatnie tatuaże, jeszcze na pewno coś em, przede mną. Na pewno się jeszcze na coś, słuchajcie, skuszę. Także jestem ciekawa, czy macie tatuaże, czy też jakby robicie tatuaże, które dla was coś oznaczają, a nie są na przykład oczywistą, nie, jakby wzór nie jest na tyle oczywisty, że ktoś może wiedzieć, co oznaczają. E, co w ogóle myślicie o tatuażach? Czy wam się podobają, czy nie? Czy też się wciągnęliście, że zrobiliście właśnie jeden i, i potem już tak poszło, że następny, następny. No tak jest, wiecie, zrobię jeden i już myślę, co następne. Jeszcze nie wiem kiedy, może to być za rok, może to być za dwa, ale ja już kminię, jaki będzie następny. Dobra, kochani, bo zaraz mi się woda w wannie przeleje, a ja widzę, że ja tutaj do was już mówię uh, i mówię jak to ja. Także idę się e, zrelaksować w wannie. Byłam jeszcze właśnie po pracy, w po pracy. Wracając, no po pracy też, ale jak wyszłam od Agaty, byłam jeszcze w Rossmannie, kupiłam sobie kulę do wanny, e, więc idę się zrelaksować. Eddie gdzieś tam uciekł. Zostawił mi tutaj świnię <laughs> i uciekł. Dobra, kochani, nie wiem, co z tego vloga dzisiaj wyjdzie, bo jest taki mocno łatany i mocno gadany dzisiaj, więc mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jak wam się film podobał, subskrybujcie, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej. Będzie mi jak zawsze bardzo, bardzo miło, także trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa!